To był imprezowy weekend w gminie Krosno Odrzańskie. Rybobranie w Krośnie to nie jedyne wydarzenie, które w ostatnich dniach odbywało się na świeżym powietrzu. W sobotę w Czarnowie odbył się festyn z okazji Dnia Dziecka. Tego dnia centrum wsi stało się boisko w Czarnowie, bo właśnie tutaj działo się niemal wszystko. Były dmuchane zamki, coś do jedzenia, było też sporo sportu.
Ostatnie akordy piłkarskie Kezy B-klasa podokręgu krośnieńskiego, mecz piłki nożnej Czarni Czarnowo, Zieloni Łagów. O godzinie osiemnastej planowany jest występ zespołu Romani Dance z Gorzowa. E, to jest o godzinie osiemnastej, a o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt dziewięć ponoć tu słyszałem wystąpi support jakiś, e, taki duet, e, e, Dance Dance. E, tak to wygląda. W międzyczasie cały czas mamy atrakcje.
Sport, tańce i zabawa. Tak wyglądał festyn z okazji Dnia Dziecka w Czarnowie. Wystąpił także zespół Romani Dance z gościnnym udziałem między innymi sołtysa. Oficjalnie otwarto także kompleks szatniowo-sanitarny w Czarnowie, o czym więcej opowiemy w kolejnych wydaniach krośnieńskich wydarzeń.